Tu Kujawsko-Pomorska e-Szkoła, witamy Was serdecznie, droga młodzieży, drogie dzieci, na lekcji matematyki z panią Magdaleną Budzyńską. Przed chwilką tutaj pani Magdalenie zabrzęczały monety, będziemy coś liczyć.
Dokładnie. Dzisiaj liczymy, moi drodzy, grosze, złote. Także dzisiaj działania na ułamkach dziesiętnych. Zapraszam. Witajcie jeszcze raz. Moi drodzy, dzisiaj będziemy pracowali tylko na tej tablicy. Posłużymy się znowu taką notatką graficzną, jaką przygotowałam wcześniej dla Was tutaj na wizji razem z Wami odnośnie ułamków zwykłych. A dzisiaj będziemy już zaczynali temat ułamków dziesiętnych i mam nadzieję, że nam to pójdzie szybko, prosto i gładko. Najpierw może przypomnijmy, czym są ułamki dziesiętne. Ułamki dziesiętne są to takie ułamki, które możemy zapisać jakby wprost z ułamków zwykłych o mianowniku dziesięć albo sto, tak? Gdzie mówimy również o części. Zapisujemy to z przecinkiem i czytamy to wtedy, że jest to też jedna dziesiąta albo zero przecinek jeden. Oznacza to tyle, że tyle, ile mamy zer w naszym mianowniku, to tyle będziemy mieli miejsc po przecinku. Czyli jeśli mam tutaj dwa zera, to mam dwa miejsca po przecinku, ponieważ tutaj mówimy o częściach setnych. To, co będę miała w moim liczniku, to jest właśnie tą cyfrą. Czyli jeśli będę miała na przykład pięćdziesiąt siedem tysięcznych, to znaczy, że powinnam mieć trzy miejsca po przecinku, ponieważ mam trzy zera. I zaczynając od prawej strony uzupełniam te miejsca cyframi z licznika. Jeśli pozostaje mi wolne miejsce, to wtedy dopisuję zero i czytamy to, że to jest pięćdziesiąt siedem tysięcznych. Po przecinku te liczby, części ułamkowe, bo to mówimy już o częściach, tutaj mamy jednostki, dziesiątki, setki. Od prawej strony Po prawej stronie od przecinka będziemy mieli części ułamkowe. I mamy tak, część dziesiętną, część setną, część tysięczną. No i jak się domyślacie, oczywiście też będzie dalej część dziesięciotysięczna, stutysięczna, milionowa i tak dalej. To takie krótkie przypomnienie. Najważniejsze, żeby pamiętać, że ma przecinek i że będziemy mieli te miejsca po przecinku oznaczają pewne części. Pierwszym naszym działaniem, moi drodzy, będzie oczywiście dodawanie. Faktycznie zabrzęczały monety w moim, w mojej kieszeni. Moi drodzy, zawsze mówię, że to jest naj, najbardziej wdzięczny temat do, dla młodzieży, dla dzieci, ponieważ każdy lubi przeliczyć swoją skarbonkę, moi drodzy. I teraz, gdybyście wy mogli teraz sobie przeliczyć, co, będzie, co wy macie w waszej kieszeni czy w waszej skarbonce. Ja mam tutaj w kieszeni dwa złote, złotóweczkę, pięćdziesiąt groszy, dwa razy, o, trzy razy nawet, trzy razy po dziesięć groszy, pięć groszy i trzy razy po jednym groszu, tak? Pokażę jeszcze raz tutaj do kamery. Moi drodzy, i teraz to zapiszemy to, czyli mam dwa złote, złotówkę, pięćdziesiąt groszy. Dalej mówiliśmy, było trzy razy po dziesięć groszy. Jeszcze było pięćdziesiąt groszy, trzy razy po dziesięć i co tutaj jeszcze? Aha, i trzy, trzy grosze, trzy grosze. I teraz wiemy, że trzy, trzy razy po dziesięć to będzie trzydzieści groszy. Tu jeszcze nie widać, żebyśmy mieli ułamki, ale zamienimy sobie właśnie te grosze wszystkie na złotówki i będą wtedy one w częściach. Wiemy, że jedna złotówka to jest sto groszy, a zatem mogę zapisać, że moje pięćdziesiąt groszy to będzie zero przecinek pięćdziesiąt złotego, trzydzieści groszy to będzie zero przecinek trzydzieści złotego, no a trzy grosze, jeżeli to są trzy z części setnych, zapiszemy, że jest to zero przecinek zero trzy złotego. No i teraz, gdybym chciała to zsumować, to będziemy musieli to odpowiednio zapisać. dwa złote, złotówka. No i teraz mam zero złotych, przecinek pięćdziesiąt, zero złotych, przecinek trzydzieści, zero złotych, przecinek zero zero trzy.
Tutaj mogę też dopisać, że ja mam przecinek i uzupełniam brakujące miejsca we wszystkich słupkach. Tu widzicie, są dwie cyfry, dwie cyfry, dwie cyfry. To tak samo tu uzupełniam dwie cyfry zerami, ponieważ wiadomo, że dwa przecinek zero to jest to samo co dwa. Można te zera po prostu sobie z tyłu skracać. Dla ułatwienia teraz, żebyśmy się nie pogubili, prościej jest to właśnie zapisać w takiej postaci. No i oczywiście teraz sumujemy słupkami. Proszę, pierwszy słupek. trzy. Tu weźmiemy na niebiesko. Drugi słupek mamy pięć plus trzy, czyli osiem. No i będę musiała ostatni zrobić e, czarnym, ponieważ nie możemy teraz już używać zielonego, mojego drugiego koloru, którego, trzeciego w zasadzie, który zawsze używałam. dwa plus jeden to jest trzy i teraz bardzo ważna sprawa, przecinek. Jak widzicie, wszystkie przecinki zjechały nam tutaj w jedną stronę. Jest to faktycznie bardzo ważna zasada, jeżeli my dodajemy czy odejmujemy ułamki dziesiętne, ja to tutaj poprawię na czerwono, tutaj nam spada nasz przecinek. Zapisujemy je przecinek pod przecinkiem. To jest oczywiście przykład, czyli mam trzy złote osiemdziesiąt trzy grosze albo trzy przecinek osiemdziesiąt trzy złote. E, sami dobrze wiecie, że bardzo często jest to również zabieg marketingowy, żeby na przykład cena była zero przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, no bo wtedy wiemy, że nie zapłacimy nawet złotówki. A zatem podsumujmy, co będziemy mieli. Działania na ułamkach dziesiętnych. I teraz dodawanie i odejmowanie, do tego zaraz przejdziemy. Podstawowa zasada pierwsza, zapis, przecinek pod przecinkiem. Narysuję tutaj taką strzałkę, jak narysowałam Wam tam. Zjeżdża nam ten przecinek po prostu równo w dół. Tak, przecinek pod przecinkiem. Tutaj możemy nawet sobie zaznaczyć, że tu są te przecinki. Niezależnie ile będziemy mieli miejsc po przecinku zajętych, tak? No to sprawdźmy sobie może, ta strona będzie naszą notatkową dzisiaj. Sprawdźmy sobie jakiś inny przykład z tym dodawaniem i zaraz przejdziemy do odejmowania. No zróbmy siedemnaście przecinek zero siedem pięć plus, no nie wiem, dwadzieścia pięć przecinek jeden dziewięć osiem. Dodajemy, tak? Jeszcze raz pokażę. osiem plus pięć to jest trzynaście. Tutaj będzie nasza następna chmurka. Przypominam, cyfry, jeżeli, nam, jeżeli tu przekroczymy próg dziesiątkowy, tu zapisujemy cyf-, cyfrę dziesiątek z naszego dodawania. Tu nam wyjdzie suma siedemnaście. Kolejne jajo, wyjdzie nam jeden plus jeden, czyli dwa. Przecinek, jeszcze raz go zaznaczę. Tu no, troszeczkę papier nam się dzisiaj tutaj wygniótł. Są gulaje, trochę nierówno się teraz pisze. siedem plus pięć to jest dwanaście, moi drodzy. I tutaj będziemy mieli cztery, czyli wyjdzie nam czterdzieści dwa przecinek dwieście siedemdziesiąt trzy tysięczne. A jak jest z odejmowaniem? Skoro już powiedziałam, że przy odejmowaniu również musimy zapisać przecinek pod przecinkiem, również działa ta zasada, żeby uzupełniać wolne miejsca po przecinku zerem. Tu jest to nawet konieczne. To najpierw pokażemy prostszy przykład, a potem trudniejszy. Na przykład trzynaście przecinek pięćset osiemdziesiąt dziewięć. Odejmijmy od tego, załóżmy pięć przecinek zero siedem dwa. Od prawej strony znowu. Odejmujemy dziewięć minus dwa, siedem. Następna, to może zrobię jednak niebieskim. osiem minus siedem będzie jeden. Czarnym pięć minus zero, oczywiście pięć. I teraz w tym miejscu znowu spada nam przecinek. Spada przecinek. I teraz tu oczywiście od trójki, piątki już nie odejmiemy, musimy pożyczyć. Tak, tu już nam zostanie zero. I teraz od trzynastu, niektórzy też to skreślają, od trzynastu odejmujemy pięć, czyli wynik osiem. Przy odejmowaniu sprawdzamy. To jest dobra metoda. Proszę się tego też zawsze mieć taki nawyk, bo to jest o wiele prościej wtedy. A z dodawaniem idzie szybciej. Mamy dziewięć, osiem, pięć i tu trzynaście, czyli dobrze zrobione. Moi drodzy, zasada z tym, z tym przecinkiem. Spada nam przecinek tak samo na dół i zapisujemy liczby jedna pod drugą. No to teraz, jeżeli ja jeszcze tak zapisuję, to jest oczywiście dużo prościej, ale gdybyście mieli napisane w poziomie, tak? Na przykład odejmij dwadzieścia przecinek zero osiem, od dwadzieścia przecinek zero osiem odejmij trzynaście przecinek, no zróbmy sto dwadzieścia pięć.
Jeżeli jest już tak zapisane, moi drodzy, to już musicie sami pilnować, ile ja mam tych miejsc y, y, po przecinku. Tu widać, mam dwa miejsca po przecinku, a tutaj mam trzy. Dlatego zacznijmy od tego, żeby napisać najpierw naszą odjemną, a teraz odjemnik tak, żeby był przecinek pod przecinkiem, czyli tu trójka, tu jedynka, tu jeden, tu dwa i zobaczcie, pięć jest z tyłu. To miejsce, które jest tutaj teraz wolne, bo powinny być też uzupełnione trzy miejsca, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. To to miejsce uzupełniamy zerem. I teraz odejmujemy już tak, jak zawsze się uczyliście przy działaniach pisemnych. Tu już wiemy, że będzie nam przecinek nam zeskoczy na dół. I teraz stąd zabieram oczywiście dziesięć, czyli będę miała dziesięć minus pięć to pięć, siedem minus dwa to pięć. Tu znowu od zera jedynki nie odejmę, muszę stąd zabrać, czyli tu mam dziesięć minus jeden to dziewięć. Żeby teraz stąd w ogóle zabrać, to muszę zabrać stąd, czyli tu już mam dziewięć, bo pożyczyłam. dziewięć minus trzy to będzie sześć. jeden minus jeden jest zero. Moi drodzy, sprawdzimy oczywiście. Ja też się mogę pomylić, moi drodzy. To się zdarza. Nasz wynik plus to. I teraz zobaczcie, trójka tu, przecinek, jedyneczka z przodu, sto dwadzieścia pięć. Tym bardziej, że tych przykładów ja nie szykowałam, jak widzieliście, nie mam żadnej kartki. Wszystko idzie z głowy. Sumujemy. osiem, dziesięć, jeden. Tu mamy dziewięć i jeden to będzie dziesięć, jedyneczka i dwa. Zgadza się, dwa, dwadzieścia przecinek zero osiem. Zgadza się. To zero dopisałam. Oczywiście mogę teraz je sobie skreślić, bo pamiętamy, że od prawej strony te zera w częściach ułamkowych możemy pomijać. Tak działają, dzia-, tak działają ułamki dziesiętne. Kto tego nie pamięta, moi drodzy, zachęcam Was. Wprowadzenie do ułamków dziesiętnych prowadziłam na wiosnę dla klasy czwartej, więc jeśli ktoś czegoś jeszcze nie pamięta, to zachęcam do tego, żeby znaleźć takie lekcje. One są wszystkie tytułowane naszymi tematami i było właśnie ułamki dziesiętne wprowadzenie, a potem działania na ułamkach, było dodawanie, odejmowanie też, ale nie było mnożenia i dzielenia. I do tego zaraz przechodzimy. Czyli tutaj przecinek pod przecinkiem. Druga zasada, uzupełniamy wolne miejsca zerami. Na pewno przy odejmowaniu, tak? Na pewno przy odejmowaniu. Tutaj zrobię tak, o, minusik, jak mam odejmowanie. No to dobrze, to teraz zróbmy mnożenie. Jak widzicie, już nie piszę mnożenie i dzielenie, bo to są dwie osobne historie. Tu zrobimy, o tak sobie oddzielimy. I teraz mnożenie, moi drodzy, Gdybym miała zrobić proste mnożenie nawet tych moich groszy, tak, załóżmy, że mam dziesięć groszy i mam trzy sztuki. Jeżeli zapiszę to tak, moi drodzy, no to mam trzy razy zero jest zero. trzy razy trzy, trzy razy jeden to jest trzy, przecinek i tutaj też będzie zero. Dlatego, jeżeli ja mam z takim właśnie zerem, to mogę pomijać, moi drodzy, zero przy takim mnożeniu i od razu tylko mnożyć razy tę liczbę, którą, przez którą muszę pomnożyć. Dlaczego? Dlatego, że oczywiście jeżeli ja mnożę razy zero, no to oczywiście wynik jest zero, tak? Czyli ona nie ma dla nas znaczenia. trzy razy jeden to jest trzy, trzy razy zero jest zero. I teraz, moi drodzy, tutaj to zero mi dopiero spada przy wyniku. I teraz, jak poruszamy się z przecinkiem? Sumujemy ilość miejsc po przecinku. Tu są dwa. Raz, dwa. Czyli tutaj muszę wstawić przecinek. No to teraz y, sprawdźmy kolejne kroki przy innych przykładach. Na przykład jeden przecinek trzydzieści pięć zróbmy razy dwa. Proste będzie, ale chcę coś pokazać. jeden przecinek trzydzieści pięć razy dwa. Mnożymy. dwa razy pięć to jest dziesięć. Zapisujemy tu oczywiście, jeżeli przekraczamy próg. dwa razy trzy to jest sześć plus jeden, bo przypominam, że tutaj wtedy dodajemy, to jest siedem. I dwa razy jeden to jest dwa. I znowu sumujemy ilość miejsc po przecinku. Tu mam dwa, czyli robimy raz i dwa, zgadza się. Dlaczego podałam taki prosty przykład? Bo mniej więcej każdy potrafi sobie przeliczyć w pamięci. Jeżeli ja mam złoty trzydzieści pięć w lewej ręce i złoty trzydzieści pięć w drugiej, to razem będę miała dwa siedemdziesiąt. Na tyle sprawnie liczy każdy. Ogólnie zawsze podaję, że bardzo dobrze się liczy na ułamkach dziesiętnych, mając na myśli zawsze monety, pieniądze. To, od czego my wyczy-, od czego my wyszliśmy dzisiaj przy naszej lekcji. I dlatego przypomnijcie sobie zawsze to, jak byś postąpił, gdybyś miał też do czynienia z pieniędzmi. Weźmy jakiś trudniejszy przykładzik. dwa przecinek siedemdziesiąt pięć razy cztery. Wiemy już, że zapisujemy to w podobny sposób. Razy cztery i znowu mnożymy. zero, dwa, tu będzie dwadzieścia osiem plus dwa, czyli trzydzieści. cztery razy dwa to osiem, plus trzy to jest jedenaście. I znowu patrzymy raz, dwa, dwa miejsca po przecinku, raz, dwa i mamy. No i teraz, moi drodzy, czyli mamy jedenaście, jedenaście całych, bo to jest jedenaście przecinek zero, to jest jedenaście całych. To teraz przyjrzyjmy się, jak ja to zapisałam. Zapisałam to, moi drodzy, w taki sposób, tak, że one się tutaj przy prawej stronie wszystkie stykają. To weźmy teraz liczbę y, też tutaj, żebym miała ten jeden czynnik dwucyfrowy. trzy przecinek zero jeden razy dwa i pół. Zapisujemy tę liczbę, która ma więcej cyfr, cyfr, tak? Bo niekoniecznie to musi być większa liczba, tak? Mogę mieć na przykład ułamek, gdzie będę miała zero przecinek cztery miejsca po przecinku, a mimo tego zapiszę je wyżej, ponieważ będę miała na przykład razy trzy i pół, czyli będę miała wartościowo większą, ale nam chodzi o ilość, ilość cyfr. Zapisuję tam, gdzie mam więcej cyfr u góry. Tu z prawej strony muszą mi się stykać te liczby, piszemy liczba pod liczbą. No i teraz mnożymy. Mnożymy tak, jakbyśmy nie mieli żadnych przecinków. Po prostu wykonujemy mnożenie pisemne. pięć razy jeden, pięć, pięć razy zero, zero, pięć razy trzy, piętnaście. I teraz pamiętacie, co się robiło, kiedy mnożyliśmy przez liczbę dwucyfrową, trzycyfrową, czterocyfrową? Robiliśmy tu przesunięcie. Różnie to zapisują, moi drodzy, w szkołach. Niektórzy zamalowują to, niektórzy nic tu nie piszą. Ja robię taką kratkę, żeby było wiadomo, że tutaj jest przesunięcie. I teraz mnożymy razy dwa. dwa razy jeden jest dwa, dwa razy zero jest zero i dwa razy trzy jest sześć. Pamiętacie, co było dalej? Suma. Dalej sumujemy i mam pięć, dwa, pięć i siedem. sześć plus jeden to jest oczywiście siedem. Pamiętacie, jaka była nasza zasada? Co robiliśmy? Sumowaliśmy ilość miejsc po przecinku. I teraz tutaj mam dwa. Tu mam jedno miejsce, to znaczy, że muszę teraz tu zaznaczyć trzy miejsca po przecinku. Raz, dwa, trzy. Czyli tu będzie przecinek siedem przecinek pięć dwa pięć. Czyli yy, do naszej notatki dopiszemy sobie, po pierwsze, pierwsza zasada, yy, liczba z większą ilością, ilością cyfr u góry, cyfr, to cały czas podkreślam. Druga zasada, ten drugi czynnik, który będziemy, przez który będziemy mnożyć, zapisujemy tak, aby się stykały od prawej strony w jednej linii, czyli drugi czynnik Zapisujemy, tak jak przy mnożeniu, tak? Zapisujemy, yy, inaczej, od prawej strony, cyfra pod cyfrą, cyfra pod cyfrą. Dalej oczywiście mnożymy i na końcu mamy, sumujemy ilość miejsc po przecinku. To są, moi drodzy, takie ogólne zasady. Tu jeszcze napiszę na czerwono czwarta zasada, no bo ona nie zawsze też będzie nam potrzebna. Czwarta zasada będzie z tymi zerami, czyli zera na końcu liczby możemy pominąć przy mnożeniu. One się nam dopiero pojawią na samym końcu, czyli przy naszej sumie. Przy sumie dopisujemy. O, już wyjechałam. Przy sumie je dopisujemy. Jeszcze raz tutaj pokażę ten przykład. I jeden taki sobie jeszcze zrobimy z zerami. Oddzielamy takimi kreseczkami i to zero nam dopiero opada na sam koniec. Moi drodzy, zrobimy jeszcze jeden przykład i będziemy zaraz już kończyli nasze spotkanie, bo już patrzę, że czas też nas goni. Zróbmy na przykład, że jest jeden przecinek siedemset razy cztery dwadzieścia pięć. No i teraz zobaczcie, mogę zapisać przecież to tak, tylko po co mam mnożyć przez te zera? Zatem lepiej będzie mi, tu mam trzycyfrową liczbę, cztery przecinek dwadzieścia pięć razy jeden przecinek siedem i zobaczcie, oddzielę te zera. Mnożę tylko przez dwie liczby, siedem razy pięć to jest trzydzieści pięć, siedem razy dwa czternaście plus trzy to siedemnaście, siedem razy cztery plus jeden to będzie dwadzieścia dziewięć i teraz przesunięcie razy jeden to jest pięć, dwa i cztery. Robimy sumę. Tu dwanaście, tu siedem. I teraz zobaczcie. jedno zero, jedno zero. I dopiero teraz będziemy musieli te miejsca po przecinku do siebie dodać. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Czyli mamy pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Moi drodzy, tu będzie nasz przecinek. O. Pięć miejsc po przecinku. Wydaje się to takie proste.
I faktycznie takie jest, mam nadzieję. Mam nadzieję, że Wam się, że Wam się troszeczkę rozjaśnia już, co można zrobić z tymi ułamkami. Zawsze proszę pamiętajcie, najlepiej jest myśleć o pieniążkach, o monetach, bo to się bardzo prosto liczy. Jeszcze raz pokażę. Dzisiaj, moi drodzy, dodawanie, odejmowanie, widzę, że dzielenia nie zdążymy już zrobić. I nasze mnożenie, parę zasad. Tu jeszcze możemy do, dorysować, tak, że są przy jednej linii. To jest właśnie to. Notatki graficzne bardzo lubimy i one dużo nam ułatwiają. A w przyszłym tygodniu w takim razie zrobimy dzielenie i inne działania również na ułamkach, ponieważ ułamki, bardzo, ułamki dziesiętne są przydatne i działania na nich przydatne przy zamianie różnych jednostek i do tego będziemy właśnie w przyszłym tygodniu nawiązywać. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę w takim razie i do zobaczenia za tydzień. A teraz zapraszam już na lekcję dla klas ósmych pod kątem testu ósmoklasisty. Dziękuję, do widzenia.